Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was serdecznie na kanale Perfumolog, czyli miejscu, gdzie jak co tydzień rozmawiamy sobie o perfumach. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić linię perfum, którą uważam za wyjątkowo udaną. Dla mnie są to szczególne perfumy, ponieważ praktycznie od samego początku, odkąd interesuję się perfumami, od samego początku zapachy te robiły na mnie ogromne wrażenie. Mam na myśli linię DIOR Homme. Linia ta dość mocno zmieniała się na przestrzeni lat. Część zapachów została wycofana. Ja dzisiaj chciałbym się skupić tylko na tych pachnidłach, które nadal są obecne na rynku. Uważam, że jest to bardzo udana linia, przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, zawsze zapachy z serii DIOR Homme cechowały się świetną jakością. Po drugie, uważam, że w linii DIOR Homme każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ poszczególne zapachy dość mocno się od siebie różnią. A czasami przecież bywa tak, że jeżeli bierzemy jakąś linię perfum, to poszczególne flankery są do siebie dość mocno zbliżone, obudowane wokół jednego akordu. Tutaj znajdziecie zarówno perfumy totalnie casualowe, niemal sportowe, ale także uniwersalne, wieczorowe czy wręcz formalne, takie, które wymagają raczej nieco bardziej eleganckiego ubioru. Warto również nadmienić, że w zeszłym roku na Fragrantice opublikowano plebiscyt, gdzie użytkownicy tego portalu wybierali najlepsze perfumy wszechczasów w przeróżnych kategoriach. I biorąc pod uwagę perfumy męskie, to właśnie dwa zapachy serii DIOR Homme zajęły dwa miejsca spośród pierwszej piątki, co tylko świadczy o tym, jak świetne są to perfumy. Zanim jednak omówię Wam 5 zapachów serii DIOR Homme, na które moim zdaniem warto zwrócić uwagę, jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl. Jest to miejsce, w którym możecie zamówić dekanty już od 3 ml, ale także niepełne flakony perfum. I jest to o tyle fajna opcja, że pozwala Wam przetestować większą ilość perfum bez konieczności wydawania gotówki na pełnowartościowe flakony. Dodatkowo przypominam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu możecie kupić wszystkie odlewki, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. A teraz przejdźmy już do pierwszego zapachu i zaczniemy od DIOR Homme Cologne. Moim zdaniem są to jedne z lepszych perfum na rynku, jakie możecie kupić na upalne lato. Jest to typowy casualowy świeżak, który w 2022 roku został nam zaprezentowany w nowym flakonie z dużym napisem Dior. Tak szczerze mówiąc, to zdecydowanie bardziej podobał mi się poprzedni flakon, gdzie to logo nie było aż tak krzykliwe. I pojawiły się opinie na Fragrantice, że ten zapach jest zmieniony. Ja posiadam zarówno starszą wersję, ale także dużą odlewkę nowej. Moim zdaniem te perfumy są takie same, bo pierwotnie trzeba przypomnieć, że ten zapach został wydany w 2013 roku. Jak już wcześniej mówiłem, są to typowo casualowe perfumy, które najlepiej sprawdzą się na lato. Jest to dość minimalistyczna kompozycja, gdzie połączono cytrusy wraz z piżmem, ale są to cytrusy, które Na skórze zachowują się niemal jakby musowały. Jak zapewne wiecie, Dior posiada również perfumy o nazwie DIOR Homme Sport. Gdyby to ode mnie zależało, to ja właśnie te perfumy nazwałbym mianem sport, ponieważ są to właśnie idealne perfumy sportowe, które równie dobrze mogą zostać zaaplikowane na siłownię. Gwarantuję Wam, że nikogo tymi perfumami nie zmęczycie, nawet jeżeli zaaplikujecie je powiedzmy 10 czy 15 razy. Jest to świetna kompozycja, która dodaje energii, typowo letnia. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, no to sprawdźcie. Również na uwagę zasługuje fakt, że pomimo tego, że jest to prosta kompozycja, to wydaje mi się, że bardzo naturalnie wybrzmiewająca. Cytrusy nie są tutaj szorstkie, syntetyczne, podane w taki chamski sposób. Powiedziałbym, że jest to niemal cytryna czy bergamotka przecięta na pół. Bardzo fajny, naturalny zapach. Kolejnym zapachem z linii DIOR Homme godnym uwagi jest DIOR Homme Sport 2021, czyli obecna wersja DIOR Homme Sport i jest to już czwarta odsłona tego zapachu. Na początek trochę historii. Te perfumy pierwotnie po raz pierwszy zostały zaprezentowane światu w roku 2008 i było to fajne połączenie bardzo naturalnych cytrusów wraz z imbirem o lekko kolońskim sznycie. Świetne perfumy, natomiast w roku 2012 zaprezentowano drugą odsłonę DIOR Homme Sport. Tym razem do imbiru, ale także cytrusów dodano bardzo charakterystyczną nutę, charakterystyczną dla całej linii DIOR Homme, a mianowicie mam tutaj na myśli irys. Było to więc bardzo nietypowe i ciekawe połączenie ostrego, świdrującego imbiru, szorstkich cytrusów, ale także nuty irysowej. I powiem szczerze, że jak na tamten czas chyba nie było żadnych podobnych perfum i to właśnie edycja 2012 była moją ulubioną spośród całej czwórki. Kolejną odsłonę DIOR Homme Sport zaprezentowano nam w 2017 roku. Ja akurat osobiście nie jestem fanem tych perfum. Wydaje mi się, że w porównaniu do poprzedników ta wersja była najbardziej płaska. Było to połączenie cytrusów wraz z różowym pieprzem i dość nijaką drzewną bazą. Obecna wersja to DIOR Homme Sport 2021 i mam wrażenie, że ta wersja wypada znacznie lepiej niż poprzednik. Tutaj również mamy do czynienia z cytrusami w połączeniu z różowym pieprzem, ale dodano również aldehydy, które dość mocno zmieniły te perfumy i dodatkowo mamy tutaj również elemi. Elemi to żywica, która świetnie komponuje się z cytrusami. Nie jest to żywica, która nadaje nadmiernej ciężkości. Ona sprawia, że ten zapach w bazie jest delikatnie kremowy i jest to coś, co bardzo mi się podoba. Natomiast pomimo nazwy, dość ciężko zgodzić mi się z tym, że są to perfumy typowo sportowe. Nie uważam tak. Moim zdaniem ten zapach znacznie lepiej sprawdzi się jako perfumy, powiedziałbym nawet eleganckie. Lekkie, ale jednak o eleganckim charakterze. Świetnie sprawdzą się do pracy biurowej, ale także do białej koszuli, również jako perfumy uniwersalne, ale one ewidentnie mają tutaj delikatnie elegancki wydźwięk. Dlatego jeżeli szukacie takich właśnie perfum, to nie sugerujcie się nazwą, tylko sprawdźcie, bo uważam, że Dior Homme Sport 2021 to naprawdę dobry zapach. A teraz czas na perfumy, które w ostatnich latach zebrały naprawdę sporo hejtu. I mam tutaj na myśli Dior Homme 2020. A krytykowane były z tego powodu, że zastąpiły klasyczne Dior Homme, które miało rzeszę swoich fanów. Były to perfumy, od których wszystko się zaczęło, czyli perfumy męskie, dość nietypowe, z irysem w roli głównej. Tymczasem nagle zaprezentowano nam wersję 2020, która była totalnie pozbawiona tej właśnie charakterystycznej nuty, dzięki której Dior Homme, cała seria Dior Homme zebrała tylu fanów. Ale to też nie jest tak, że klasyczny Dior Homme kompletnie zniknął z rynku. On teraz jest dostępny pod nazwą Dior Homme Original, z tym, że one są nie do kupienia chyba internetowo. Wydaje mi się, że są to perfumy dostępne tylko jako perfumy butikowe. Ale nazewnictwo tych perfum też jest trochę niefortunne, ponieważ Dior Homme Original sugeruje nam, że będą to takie same perfumy jak pierwszy Dior Homme, czyli Dior Homme z 2005 roku. Tymczasem jest to kompozycja, która ma być taka sama jak formuła Dior Homme 2011. Ale żeby jeszcze bardziej skomplikować sytuację, to z tego, co czytałem na internecie, to Dior Homme Original delikatnie różni się od tych perfum, którymi miał być, czyli od Dior Homme 2011. Wiem, może się to wydawać skomplikowane, ponieważ tych wersji Dior Homme formuł było już trochę. Natomiast jeżeli są tutaj osoby, które znają historię całej linii, no to na pewno wiecie, o co mi chodzi. Po prostu, jeżeli mielibyście ochotę na klasyczne Dior Homme, czyli te perfumy, gdzie to właśnie irys odgrywał główną rolę, no to niestety musicie szukać wersji Dior Homme Original, która jest obecnie dostępna, natomiast wersja 2020 to już całkowicie inne perfumy. Są to perfumy o całkowicie innym charakterze. Po pierwsze, nie ma tutaj irysa, a zapach jest typowo drzewny, gdzie główną rolę odgrywa Iso E Super, tak więc zapach jest raczej intymny, bardzo blisko skórny, dlatego też wiele osób narzekało, że one niemal nie projektują, że są nietrwałe. To nie do końca tak jest. Iso E Super zachowuje się tak, że jest to zapach blisko skórny, one może nie projektują dość mocno, ale na pewno są trwałe. I Dior Homme 2020 to jedne z tych perfum, które są bardzo blisko skórne, intymne, ale one dają o sobie znać co jakiś czas. Tak więc jest to raczej monotematyczny i linearny zapach pełen Iso E Super oraz nut drzewnych, przeznaczony dla osób, które raczej nie mają potrzeby zaznaczać swojej obecności za pomocą perfum. Natomiast one świetnie sprawdzą się jako zapach biurowy, ale także uniwersalny. Ja im dłużej używam tych perfum, tym bardziej się do nich przekonuję. Uważam, że jest to naprawdę fajna kompozycja. Jeżeli tylko nie szukacie perfum, które projektują na 5 metrów, to uważam, że powinniście je przetestować, dajcie im szansę.
A teraz perfumy, które świetnie sprawdzą się jako zapach typowo wieczorowy, ale również jako świetne perfumy jesienno-zimowe. Mam tutaj na myśli Dior Homme Intense. Perfumy te powstały w 2007 roku, natomiast obecna wersja to Dior Homme Intense 2011. I ta nowa wersja, ta obecna, i tak przeszła już przynajmniej jedną reformulację. I nie jestem tego pewien, ale wydaje mi się, że ta reformulacja miała miejsce gdzieś pomiędzy 2012 a 2014 rokiem, bo pamiętam, że gdy testowałem po raz pierwszy Dior Homme Intense, to zapamiętałem te perfumy jako kompozycję o dużej głębi, gdzie wyraźnie można było wyczuć gruszkę, lawendę i coś, co ja opisałbym w bazie jako bardzo pyliste kakao. Dopełnieniem oczywiście była nuta irysowa, która nadawała pudrowości całej kompozycji, a niektórym te perfumy kojarzyły się szczególnie w otwarciu z damską kosmetyczką. Ja akurat ten efekt w Dior Homme Intense zawsze bardzo ceniłem. Obecne Dior Homme Intense jest moim zdaniem trochę gorsze. To znaczy mam na myśli to, że to nadal jest świetne pachnidło typowo irysowe, pudrowe, ale ja już nie wyczuwam tutaj ani gruszki, ani lawendy, a w bazie te perfumy moim zdaniem nie posiadają już takiej głębi, ja nie wyczuwam kakao, dla mnie jest to bardziej zapach waniliowy. Nie zmienia to jednak faktu, że spośród perfum typowo wieczorowych, ale także zapachów jesienno-zimowych, Dior Homme Intense moim zdaniem to jedna z lepszych propozycji. Perfumy nietypowe, jak na zapachy męskie, ale moim zdaniem świetne. Jeszcze w ramach ciekawostki warto wspomnieć o tym, że to właśnie Dior Homme Intense zostały wybrane najlepszymi perfumami męskimi wszechczasów na Fragrantice. Tak więc jak widzicie, nie tylko ja lubię te perfumy. A piąte miejsce zajęły moje ulubione mainstreamowe perfumy, które wręcz uwielbiam i mam tutaj na myśli Dior Homme Parfum. Gdybyśmy wzięli pod uwagę całą linię Dior Homme, to właśnie Dior Homme Parfum posiada najbardziej formalny wydźwięk. Te perfumy są bardzo eleganckie. Przykładowo ja użyłem ich w dniu swojego ślubu i spisały się naprawdę świetnie. Tutaj również mamy pudrowy klimat, dużo nut irysowych, ale dodatkowo bardzo dużo nut drzewnych, a mianowicie drzewo sandałowe podane z bardzo gładką skórą, a także odrobiną agaru. Te perfumy moim zdaniem to mistrzostwo świata. Ten zapach jest złożony, niemal gęsty i nie wyobrażam sobie, abym mógł ich użyć przykładowo ubrany w casualowy strój. Początkowo te perfumy były dostępne we flakonach o pojemności 75 ml, następnie zmieniono na 100 ml, natomiast obydwie kompozycje pachną tak samo. I to byłoby na tyle. Zostawcie proszę łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu i napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o całej serii Dior Homme, albo w ogóle napiszcie, która seria mainstreamowa perfum męskich, która cała seria, jedna jedyna, jest waszą ulubioną. Widzimy się za tydzień, do zobaczenia, cześć!